Siema, siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie niestety widzowie wrócimy do tego. Widzowie, wy chyba wiecie, co to jest, jeśli oglądacie Bombowice i znacie fabułę. To niestety musimy do tego powrócić. Ja, ja, ja nie chciałem tego robić, widzowie, ale nie możemy zapominać o osobie, która, dzięki której mamy w sumie wszystko na Bombowicach. Ale widzowie, musimy się uzbroić, dlatego zrobimy sobie dzisiaj, widzowie, enchanting table. Sobie postawimy tutaj. Najpierw zrobimy, widzowie, o. Zrobimy sobie najpierw yy, jakby pomieszczenie. Wiem, że tu jest totalnie ciemno, ale zaraz to się zmieni. O, żelazo tak w ogóle. Jo, żelazo. Co musimy tak to zrobić? Mam już pomysł, jak to zrobić w miarę. Czekajcie, na podłogę sobie postawię. Tutaj będą książki. Aj, kilofa już nie mam. Dobra, widzę, już mam kilofik i kopiemy dalej. Tutaj będą trzy. Tutaj też trzy. I tutaj jest wejście. Tak, dobra, idealnie widzę. Sobie wykopiemy to. I dobra, teraz yy, wyłożymy sobie podłogę. Sobie widzę, zaraz zobaczycie, jak ja sobie to zrobię. Ujo, kolejne żelazo. Co jest? Ostatnio widzę, trochę słabo jest żelazo na Bombowicach. Trochę brakuje. Tutaj ogólnie będą bookshelfy i to wszystko. <clears throat> A tutaj będzie, widzowie, sufit. Tutaj musimy tak zrobić. O. Chyba nam drewna zabraknie, widzowie, niestety.
<clears throat> Dobra, dobra, widzę i teraz tutaj sobie posprzątamy, o. Zrobimy dziurę sobie tutaj na sufit. Tutaj widzę, sobie położymy glowstone, bo sobie wytradowałem od alchemika. Myślę, że będzie pasował nawet do tego pomieszczenia, o. Nawet to nieźle wygląda. I sobie teraz weźmiemy biblioteczkę. Biblioteczki, sorry. <clears throat> I nam brakuje trzech obecnie. Sobie będziemy musieli zrobić. Dobra, widzę, pójdziemy pod ścinę sobie. Bo tutaj na pewno nam się robi pięknie. O, dobra. Dobra, tyle papieru nam na pewno wystarczy. Potrzebujemy dziewięć książek tylko. A to sobie odłożymy tutaj do skrzynki pięknie. O, dobra. I robimy sobie biblioteczki. Pięknie, trzy są zrobione. Dobra, widzę, musimy jeszcze jedną zrobić, żeby było nam na ten, na enchanting table. Dobra, widzę, płyniemy po obsydian. Bierzemy łódeczkę i <clears throat> wypływamy po obsydian. To było chyba gdzieś tutaj, widzowie, jeśli się nie mylę. Lecimy. Pamiętajcie oczywiście o subskrybowaniu i o lajkowaniu, bo mnie to motywuje do nagrywania filmów. Nagrywania daily. Chociaż, no dobra, widzę, to takie daily trochę nie wyszło. Ale dobra, wiecie, o co chodzi, widzę. W ogóle widzę, przepraszam was bardzo, ale tak średnio mogę teraz daily nagrywać, bo mam dużo nauki. Ale no staram się po prostu jak naj, ten, jak najwięcej nagrywać. I widzę, że to wam się chyba nawet podoba. I dobra, widzę. <clears throat> Lecimy po obsydium. Musimy trochę tego skopać. Żeby sobie w razie czego też sobie skopiemy. Ej, to się da skopać tak normalnie? Nie wiedziałem, widzowie, że magmę da się skopać normalnie.
Dobra, kopiemy obsydian. O, proszę bardzo. Kurka, widzowie, ten mój kilof tak zasuwa, że nie da się nadążyć normalnie. O, teraz się udało. Gdzie jest jeszcze obsydian jakiś? Łe, już nie ma. No to widzowie będziemy musieli zrobić. Tutaj woda i teraz obsydian. Pięknie. Tylko tutaj jeszcze jedna woda. I tutaj też obsydian. Dobrze. Teraz to wystarczy wykopać. I będzie... A! Ła! Będzie ideolo. O, pięknie. Sobie zabierzemy te itemki stąd i dobra, lecimy do Bombowic. Dobra, płyniemy do Bombowic, widzowie. Mm, szybko lecimy. Tylko zrobię sobie bardziej porządek. O, dobra, lecimy szybko do Bombowic, widzowie. Płyniemy. Żeby nas moby nie zeżarły. Szybko, widzowie. Lecimy. Szybko. Szybko. Dobra, jesteśmy, widzowie. Teraz szybciutko przespać idziemy się. Widzowie, zabierzemy sobie dwa diamenciki. Możemy zrobić w końcu enchanting table. O ile dobrze wiem, kiedyś tak go się craftowało. Tak, mamy to. Jest. Dobra, widzowie, możemy zrobić enchanting table. Położyć możemy. Pyk. Pięknie. Co ja w sumie widzę, zobaczymy, jakie nam zaproponuje enchanty. Yy, enchanting table. Zobaczymy na przykład na spodnie. A nie, jeszcze lapisu potrzebujemy. Dobra, widzę, ja sobie wziąłem skrzynki i yy, pieńka, żeby to też tak wyglądało tak, jak wszędzie jest. Dobra. Znaczy nie, dobra, widzę, trochę za mało wzięliśmy rzeczy. Ale dobra, zaraz to poprawię. O, i od góry teraz tak, o. Dobra, widzę, teraz już będzie spoko chyba. Może weźmiemy sobie dębowe pie... Nie. <clears throat> W ogóle widzę, sobie teraz zacząłem oznaczać, tak? Skrzynki. I dla mnie szczerze to jest mega zarąbiście to wygląda. Mega ładnie dla mnie. O, tu pochodnie sobie postawimy jeszcze. O. Tutaj tak.
O, i pięknie, widzowie. Teraz zobaczymy, co nam Enchanting Table zaoferuje. Łe, widzowie, to tak nie działa chyba. Czekajcie. Zenchantowanych rzeczy nie można enchantować? Łe tam. No to mi to trochę plany popsuło, <laughs> widzowie, niestety. Ale dobra. Dobra, widzę, to sobie przetestujemy, jaką nam, jak nam kuszę zenchantuje. Zobaczymy, jak to działa. Szybkie ładowanie. O kurka! Ej, dobre nam to enchanty dało. Przeszycie i szybkie ładowanie jeden. Yo! Dobra, widzę, sobie jeszcze zenchantujemy mieczyk. Ile oni tego chcą? Aha! Widzowie, on jeszcze nie wie. <clears throat> Dobra, widzę, lecimy dół. Mam już trzydziesty poziom, więc możemy lecieć. I w ogóle z tego miejsca y, bardzo was przepraszam, widzowie, że y, wczoraj był tak późno film. No ale nie miałem czasu za bardzo, no wiecie, no powrót do szkoły i w ogóle takie rzeczy. No i nie miałem czasu za bardzo. A teraz już jestem w szkole, więc może mogłem już rzucić. I dobra. Zobaczymy, co to się wylać będzie. Zmora starnogów i szerokie ostrze. No, nawet spoko, widzowie. I ogólnie, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. No i siema.